Witam was, jestem Repus, to jest All Random All Me, All Me tryb A S O. I tutaj mi wylosował Neith. W teamie z Thorem, z Emy Ymirem, e, Kupidynkiem oraz Afrodytą. W przeciwnej teamie Thor, Atena, Poseidon, Bakasura oraz Ra. Tak myślę, że my mamy przewagę. Thor oraz Ymir się wbijają. Ja atakuję z daleka, Kupid też, Afrodyta też, jestem A D. Nie wiem jak Kupid, Kupid chyba też jest A D. Afrodyta jest A P. Oni za to mają Poseidona oraz Ra. Jak Poseidon wyrzuci i z Ra się zgrają, natomiast jeszcze Thor doskoczy, Atena, Atena akurat nie znam. A Bakasura to taki drugi Trundle, można powiedzieć. <coughs> Tylko mam nadzieję, że nie będzie kolejny u nas awczy jak w poprzednim meczu, czyli że wcześniej to awczył Thor i było tylko parę Thorów. A teraz jest Kupid, żeby Kupid nie awczył. The Gold Fury neut neutral boss can be killed to give you entire, entire team additional gold. Czyli, że e, neutralne stwory mogą być zabite, by dać sojusznikom golda. Coś w tym stylu. Nie zrozumiałem do końca. I czekamy na Kubitynka. I chyba mamy Awka. Ko znowu. Znaczy nie ten sam, bo tamten był na S. Pamiętam. No i mamy Awka. Ech. trzy K golda, tak? Tak, kupię, kupię sobie budki. Physical power, attack speed. Physical power, attack speed to. Consumable. I jedziemy. Jak ja dawno na tym nie grałem, to chyba był pierwszy mecz, jaki ogólnie grałem, to było na tej arenie, licząc tych, nie licząc e, treningów. Spirit Arrow, Jump. Na pewno upgrade'uję ulta. Spirit Arrow. To też. I będę jechał teraz chyba w Spirit Arrow. Chodź. Dobry. Ciekawe, co Atena robi, ponieważ widziałem ją w akcji, raz przy niej grałem, ale jeszcze nie wiem, co ona robi dokładnie. I, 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 i nie żyje, żyje. O, o, to jest taki Ramus. Trzeba się na nim skupiać. Daję, że skupia się na nim. Nie mogę w nią trafić.
Bij, bij go. O, kurczę, Ra użył ulta. Poseidon użył ulta. Ło, a chciałem ulta użyć. Ale mnie sklepali. Byłem First Bloodem jeszcze. A mogłem ja First Blooda zrobić, szkoda.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. Double kill. Your middle tower is under attack.
No i jestem. I co się stało? Jaki wynik? Moi, każdy mój poginął. Ekstra. E, no wyceluj, wyceluj, wyceluj w nią. I... No nie! Znaczy w jego. Co, na serio nie zabiłem? Na serio nie zabiłem z ulta. O kurde. O, co to było? Kto mnie dobił? Y to open damage. Ra mnie dobił. No czterech bez kupidynka jedziemy. A mówiłem, że mamy szansę. Gówno prawda. To jest fajnie, z tego się zeskakuje. I idziemy dalej walczyć. Nie można już tutaj wrócić, by coś kupić. Speed attack mam ponad jeden na sekundę. Damage mam dosyć mały.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Your middle tower is under attack.
No a która ma być pod atak? Ma być atakowana?
An ally has been slain.
O, chodź tu i giń. Giń, Poseidon. Giń! Dobrze.
You have slain an enemy.
Ej, moja śmierć nie pójdzie na marne. Ej, może jeszcze przeżyje? Nie.
You have been slain.
Eliksir defensa. Rekomendowany. Co mi rekomenduje? Mogę już zużyć pełną? Nie, nie mogę. To buty sobie złożę. Consumable. I jadchymy. Sobie będę maksował w jedynkę, później w dwójkę, chociaż z jedynki nie trafię. Nave to jest postać, której nie ogarniam niestety.
An ally has been slain.
Już lepiej by mi Afrodytą poszła, bo to jak ona miała. Nie wiadomo, ona skakała w powietrze i nawalała. Gdybym zaczął nazwę, ten sobie przypomniał.
Your middle tower is under attack. An enemy has been slain.
Kurczę, nie ten przycisk?
Narka. O, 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 Kraken, ale walnął. Ach! Zabij! Zabiłem. Nie trafiłem z dwójeczki. Szkoda. Może nawet udałoby mi się później zwiać. Teraz sobie coś wezmę pod, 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 pod lifesteala. Żeby inni nie awczyli. Kto ma ósmy poziom? Eee, Thor. O kurde. Nie, Thor, Thor nie awczy, tyle że Thor jest wariatem. Znaczy on dokładnie co robi ten skill jedynka. To zadaje chyba damage całej linii. Dobra, nie, to był zły pomysł, to był zły pomysł, to był kuchwa zły pomysł, ginę. Tak. To był zły pomysł, to nie jest LOL, by sobie, by autoatak doleciał bezpośrednio. Eee, lifesteal, to sobie wezmę, tylko na to mnie stać. Rekomendowane. Czy zdążę sobie potkę kupić? A która ma być atakowana? Rusz się, Thor! Myślisz, że koks masz mikrofon? Aha. Incoming! Tower has been destroyed. Chyba, że tutaj nie wygrałem meczu. Nie wygrałem, wygrałem raz. Chyba na trzy, trzy, to czwarty mecz chyba. Jedyny Thor tutaj walczy, broni. I, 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 i jeszcze jeden autoatak. Bym, bym, bym z niego z ulta walnął. Szkoda, żeby nie wyszło. O kurde, o kurde. Szkoda, że wtedy nie wyszło, szkoda, że teraz ginę. Kurde, kurde, kurde. Kraken? Nie Kraken.
E, on się heala, ten, ten mały. Ale ja mu damage robię. O, o! Kraken, to jest Kraken. A. Szkoda. To będzie akurat przegrany mecz. Na tamte dwa wygrane to będzie akurat przegrany. Ja to z tego damage'a robię. trzysta sześćdziesiąt. Mało. Ile max potek? pięć. LOL ściągnął ilość potek ze Smite'a. E, report LOL for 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 for. Kurczę, jak się nazywało? Copy the game. Ko- Szkoda, że w tym robię mały damage, ale sam postanowiłem nie maksować w to. O, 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 o! Kurczę, ale ten Rahila. Ale on kuchwia. Skupiam się na grze i ginę. Grze. Wycofaj się, wycofaj się. O ty. O, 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 o. O, jeszcze Poseidon walnie Krakena i mam przerąbane. O, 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 nie żyję. To jest porażka. J- jak się surrenduje? Surrender. It's too early to surrender. Nie wiem, dziesiąta minuta będzie surrender. To jest pewny przegrany mecz. Gramy w czterech. E, Thor ma trzynasty level tutaj. I Poseidon tam jest z Rakoks koksami. A coś by się przydało na to. Na Magical Defense. Eee, a coś jeszcze z damage'em idzie?
Hmm, physical protection. You know, you can shit.
An ally has been slain.
Okej, to sobie to wezmę jednak. O, taka, bo ta tarcza nie jest mi aż tak potrzebna. Zapewne bym jeszcze beznadziejnie jej używał. O, raczej ona sama by się używała, ale byłaby... No, beznadziejne momenty bym wybierał na... No, byłyby wybierane na użycie tej tarczy. Kurczę, źle trafiłem. Ale on pluje. O, kurwa. Healaj się, healaj się z autoataku. I... Pierdolę to. Pierdolę, nie robię.
An ally has been slain. Double kill.
Która już minuta? Dziesiąta. Można surrender? Można surrender. Jeszcze jeden, jeszcze jeden na tak. Nie, jak?
Your middle phoenix is under attack.
No, jaki kichamy.
An enemy has been slain.
Nie, nie wezmę surrendera. Ale nie można na przeciwników najeżdżać, szkoda. Znaczy, jakby przeciwnik zniknął, to byłoby dziwne. Bij, bij tego Ra. Nie, nie zabijesz go, on zaraz heala użyje.
An ally has been slain.
I, i tyle. Nikogo nie ma.
Your middle phoenix is under attack.
Zaraz Minotaur będzie bity i tyle z gry.
Your middle phoenix has been destroyed.
Tap, tap. Auto atakują minionki. Nie ma nic lepszego, nie ma jakiegoś komentowania. Ginę, ginę znowu. Nic nadzwyczajnego. No, Kraken idzie, u, u, uziemia mnie. Później leci ulti od Ra i tyle.
Deicide.
I tyle. Najwyżej sobie jeszcze skilla zmaksuję. Tyle z gry. Mam nadzieję, że miło się oglądało, bo raczej chyba już tego nie wiem, czy tego Minotaura obronimy jakoś, chociaż dwie osoby, dwóch przeciwników zginęło, lecz ta Atena... Ta Atena jest chyba jak Leona po części. Tak mi tak nawet wygląda. Wow! Ten Minotaur bije. Nie doceni Minotaura. Dobra, zabij min Minotaura. Więc to koniec tego odcinka przegranego następnego z Smite'a. Cześć!